W poszukiwaniu Yennefer, swej dawnej miłości, Geralt trafił w pobliże wsi Biały Sad. Zdawało się, że czarodziejka wyprzedza Wiedźmina tylko o krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna.
Odmieniec.
Od tych śliwek mnie chyba brzuch boli.
Wolniej, płotka. Szukasz kłopotów?
A, czekaj, czekaj.
Uuu.
Ten tego.
Hej!
Na przednówku tatarach będziemy żreć. Całe ziarno nam zabrali.
Wolniej, płotka.
A ja dziś dostałem pajkę chleba!
Naprzód! Medalion drży. To miejsce mocy. Psia krew.
Dalej.
Barbarzyńcy. Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem wiedźminem.
Wiedźminem? Kapitan Peter Saar Gwynleve jest w wieży. Za bramą w prawo.
No proszę, nie tacy czarni straszni. Jak chcecie, potraficie być mili.
Nie przyzwyczajaj się, Nordlingu.
Do wieży!
Aha.
Tes Griffenesan,
Hektor?
Enefstrede, Marsanden Cesarz nas prowadzi prosto na...
Hasło.
Nie znam żadnego hasła.
I tak tu sobie po prostu chodzicie? Ciekawe po co? Cesarskie miecze liczyć? W armii takich stawia się na szafocie.
A takich, co handlują wojskowym sprzętem?
<laughs> Widzę, że umiesz się licytować. A jak ci idzie targowanie się?
Pokaż mi swój towar. Chcę, żebyś coś dla mnie wykonał.
Jak tam nastroje w obozie? Myślicie, że wygracie tę wojnę?
No aha, czyli jednak szpieg albo prowokator.
Pytam z czystej ciekawości.
Aha. No więc możesz powiedzieć tym, których to interesuje, że wojnę wygramy, a to z powodu tego, że Radowid jest pierdolnięty, o czym wszyscy wiedzą, a my mamy doskonale wyszkoloną i zaopatrzoną armię. A właśnie, chciałeś coś kupić?
Bywaj.
Ten tego.
To ile wieś da żyta?
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
40 korców. Byłoby więcej, ale nasi, to jest Temerczycy, wcześniej już zabrali i...
Dacie 30 i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję, pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem tu tylko kowala Wiliego. Krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Ciężko odmówić ci racji. Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Czemu tak ci zależy na tym gryfie?
Bo zależy mi na ludziach. Ta bestia zabiła już 9 osób, w tym kilku moich żołnierzy. Żeby ją utłuc, musiałbym wyprowadzić cały garnizon, przeczesać las, puścić nagonkę. A to niemożliwe.
A co, za duża fatyga?
Nie, za duże ryzyko. Nie mogę rozpraszać sił. Wojska temerskie zostały rozbite, ale ludzie tylko czekają, żeby chwycić za broń. W sprawie gryfa mogę więc albo siedzieć z założonymi rękoma, albo nająć profesjonalistę.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol 5 młodych chłopaków. 2 dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich. Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste. Czego ci trzeba?
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże?
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek, chociaż nieco dziwny.
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z 10 mil.
Szakłak. Pierwsze słyszę, ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
Nie, najpierw były powiedzenia. Na przykład nie igraj z ogniem. Idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach. Pokieruje cię.
Tomira i Mysław. Dzięki.
Es rząd jak ten.
Cholerni wiedźmini. Na przeszpiegi czy w interes?
Pokaż mi swój... Bywaj.
Przeszkadzam?
Wręcz przeciwnie, podaj mi dwugrot. To ten czerwony kwiat. No, no, widzę, że mam do czynienia ze znawcą.
To za dużo powiedziane, ale coś o ziołach wiem. Na przykład, że dwugrot jest trujący.
W dużych dawkach, w małych uśmierza ból i wywołuje miłe sny. To wszystko, co mogę dla niej zrobić.
To Gryf ją tak urządził?
Lenę? Tak. Dopadł ją, jak szła nocą przez las.
Nocą? Przez las? W czasie wojny?
Umówiła się na schadzkę. Wiecie, młodzi, z miłości zrobią każdą głupotę. Rany się goją, ale i tak umrze. Krew zbiera jej się pod czaszką. Na to moje eliksiry nic nie poradzą.
Mógłbym spróbować jej pomóc. Jaskółka leczy nawet wewnętrzne obrażenia.
Ale
Wiedźmińskie eliksiry nie są dla ludzi.
ona i tak umrze.
Tak, spokojną śmiercią, pod wpływem twoich specyfików. A jeśli podam jaskółkę i coś pójdzie nie tak, cała wieś będzie słyszeć jej wycie.
Rozumiem. Zrobisz, jak uważasz.
Szukam szakłaku. Rośnie tu gdzieś w okolicy?
Mhm, na dnie rzeki, tam gdzie koryto najszersze. Ale wiecie, że jak się go wyjmie z wody...
Będzie śmierdzieć gorzej niż padlina? Na to liczę. Poluję na gryfa. Szakłak jest mi potrzebny na przynętę.
Tak sobie myślę, parę lat temu pod mostem zalęgły się utopce. Cała wieś musiała się zrzucić, żeby starczyło na Wiedźmina. To kogo tu stać na to, żeby zapłacić za gryfa?
Kapitana Petera Sar... coś tam, coś tam.
A, dobrze wiedzieć, że czarnym nasze dobro leży na sercu.
Nilfgaard ceni sobie jedno, porządek. Gryf go zaburza, więc musi zniknąć.
Tak, najpierw wezmą się za potwora, a potem za ludzi.
Nie jesteś stąd, prawda? Dużo w tobie goryczy. Za dużo jak na kogoś, kto spędził całe życie w chatce na końcu świata.
Zgadza się. A tobie gdzieś się śpieszy. Inaczej nie robiłbyś przynęty, tylko czekał, aż gryf znowu uderzy.
Czuję, że moglibyśmy odbyć ciekawą rozmowę.
Może następnym razem. Tak?
Powiesz mi coś o sobie? Jaka jest twoja historia?
Smutna. Kojarzysz świątynię Melitele Welander?
Czy kojarzę? Nie zliczę, ile razy tam byłem. Ile razy matka Nenneke zakładała mi szwy.
Musieliśmy się mijać, uczyłam się u niej na uzdrowicielkę. Ale miałam 18 lat, jak mnie przyjęli, a wtedy nie nauki ma się w głowie, tylko miłość. Był taki jeden chłopiec, Gosław. Jak zdejmował do pracy koszulę, nowicjuszkom wszystko leciało z rąk. Rzuciłam dla niego świątynię, spędziliśmy cudowne lato, a potem on rzucił mnie. Nenneke nie chciała mnie przyjąć z powrotem, a rodzice dali tylko płaszcz podróżny i chudy mieszek. Bez słowa. Długo nie mogłam znaleźć dla siebie miejsca, aż trafiłam tu. Ot, cała historia.
Masz jakieś zioła na sprzedaż?
Coś się znajdzie. Coś się znajdzie.
Bywaj.
Cesarz nas poprowadzi prosto na Nowi...
No!
Uspokój się, Wanger.
Tempo, tempo!
Tam to?
Zgubiłaś klucz, babciu?
Nie, patelnię. Widzicie, ten dom zawsze stał pusty. Aż nagle w noc przed bitwą przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zoczyć, bo patrzę, a on idzie w stronę mojej chaty. Złapałam patelnię, żeby jakby co się obronić. A ten grzecznie pyta: babciu, masz może brzozowej kory, jagody bzu albo chociaż kilka węgielków? Nie, mówię. I chyba na głowę upadliście, żeby po nocy o takie głupoty ludzi wypytywać. Ale widzę, że on wcale mnie nie słucha. Tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat. Pożycz mi ją, babciu, oddam z rana. <laughs> No, trochę się dziwiłam, bo co on tam będzie po ciemku smażyć? No, ale że dobre serce mam, to dałam.
Ciekawe. I co było dalej?
Nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jegomość. Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją patelnię. No ona stara była, czarna od sadzy. Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co? Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę. <laughs> A po prawdzie i tak bałabym się wejść do środka. Bo za drzwi taki smród bije, że ja myślę, że ten drugi, on tam chyba leży.
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobrze, wejdę tam i rozejrzę się za nią. Lepiej tu zaczekaj na wszelki wypadek. Ciało. To tłumaczy smród. Uduszony garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierza. Pęknięty monokl. Ciekawe.
A jak ja gadam do siebie, to mówią, że dziwaczeję.
Oto i bezcenna patelnia, ale wyszorowana do czysta. Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samej patelni, a sadzy, żeby zrobić tusz i napisać listy.
Znalazłeś patelnię?
Jakieś dokumenty, spalone prawie do szczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się odczytać.
Znalazłeś patelnię?
Proszę, twoja patelnia.
Moja? Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała, tylko już nie te lata.
Właśnie sadza była temu jegomościowi potrzebna. Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić.
A ten drugi?
Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupojady go nie wygrzebały. I dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym.
Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce. Masz, syneczku, na drogę. Usmażę sobie na kolację lawę albo koń.